Witam Państwa w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem troszeczkę o Mercedesie W sto dwadzieścia cztery, tylko nie będzie to byle jaki Mercedes W sto dwadzieścia cztery, ale na początku chciałbym Was poprosić o lajki oraz suby, bo tylko dzięki Wam ten kanał się rozwija. Otóż na ilustracji widnieje Mercedes W sto dwadzieścia cztery dwieście D w specyfikacji taksówkarskiej w kolorze majonezu. Oczywiście się nie zajmę takim autem w tym filmiku, tylko pragnę przekazać, że Mercedes W sto dwadzieścia cztery posiadał, ym, bardzo duży wybór silników. Nie wiem, czy to nie było auto, które posiadało największy wybór silników w historii, bo można było kupić właśnie dwieście D, czyli wolnosącego diesla o mocy siedemdziesięciu pięciu koni, aż po wersję A M G, e, czy po wersję, em, już wydawane przez tunerów typu Brabus, ale nie będziemy się zajmować każdą z wersji. Mercedes W sto dwadzieścia cztery miał też, em, ki-, kilka ciekawych, mm, odmian silnikowych, jak na przykład silniki, e, pięciocylindrowe, była wersja dwa i pół litra bez turbo o mocy tam dziewięćdziesięciu bodajże dwóch koni. Później one po lifcie chyba miały sto trzynaście czy jakoś tak sto piętnaście te dwa i pół czy sto dziesięć, ale w sumie nie będziemy się zajmować jakimiś harlawymi, e, dieslami. Zacznę od, e, po prostu powiem Wam o wersji pięćset E. Dlaczego ona była taka wyjątkowa? Otóż Mercedes W sto dwadzieścia cztery pięćset E bazował na standardowej trzysetce, czyli, e, trzysetce, która miała sto osiemdziesiąt koni, sześć cylindrów w rzędzie oraz, e, jeden wałek rozrządu i dwanaście, e, zaworów. E, auto zostało przygotowane przy współpracy z Porsche. Mercedes uznał, że nie będzie angażować do tego A M G, gdyż A M G produkowało je za zbyt wolno, jakby produkowało je zbyt wolno, co pokazują właśnie wcześniej, wcześniejsze jakby próby wyprodukowania W sto dwadzieścia cztery z V osiem przy pomocy użycia silnika pięć sześć z Mercedesów W sto dwadzieścia sześć. No ale Porsche robiło właśnie, mm, na zlecenie Mercedesa W sto dwadzieścia cztery pięćset E, W sto dwadzieścia cztery pięćset E dostał silnik M sto dziewiętnaście, trzydziestodwuzaworowy z czterema wałkami rozrządu od Mercedesa R sto dwadzieścia dziewięć S L pięćset. E, silnik rozwijał moc trzystu dwudziestu sześciu koni, ale dzięki ingerencji Porsche został zwiększony moment obrotowy z czterystu pięćdziesięciu do czterystu osiemdziesięciu niutonometrów. Moc pozostała bez zmian, ale auto po prostu miało mocniejszy dół i było jeszcze bardziej elastyczne niż ten silnik w S L pięćset. Dodatkowo, e, Mercedes pięćset E został obniżony, z przodu miał hamulce, o, miał tarczę o średnicy trzystu milimetrów. Auto też było znacznie obniżone, ale nie aż tak bardzo, bo Mercedes chciał, żeby ono było dosyć komfortowe. Koła też nie były zbyt, e, niskoprofilowe, bo Mercedes chciał zachować też, chciał po prostu, żeby auto było wciąż komfortowe, tak jak standardowa, e, trzysetka.
Dodatkowo Mercedes W sto dwadzieścia cztery posiadał pięćset E ponad tysiąc zmian w porównaniu do zwykłej trzysetki. Na przykład nadwozie pięćsetki było dużo, e, szersze od seryjnego. Auto prezentowało się po prostu bardziej agresywnie. Co ciekawe, W sto dwadzieścia cztery pomimo swojej takiej kwadratowej stylistyki posiadały bardzo niski czynnik oporu powietrza wynoszący zero dwadzieścia osiem. Setkę W sto dwadzieścia cztery pięćset robił w sześć sekund, co było wynikiem niesamowitym. Auto posiadało czterostopniową pancerną skrzynię cztery G Tronic. Dodatkowo Mercedes w książce serwisowej zapewniał, że silnik może wytrzymać sześćset czterdzieści tysięcy bez, e, żadnego, e, remontu. Auta też były sprzedawane w Stanach. E, amerykańska specyfikacja niczym się nie różniła. Polift tego samochodu nastąpił w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Wtedy to nie nazywał się już pięćset, tylko E pięćset. Była to po prostu E-klasa, nazywała się E pięćset Limited. To ciekawe, moc w dziewięćdziesiątym trzecim została zmniejszona do trzystu dwudziestu koni oraz moment obrotowy do czterystu siedemdziesięciu newtonometrów, e, ale zostały zwiększone przednie tarcze hamulcowe, już wynosiły trzysta, średnica tarczy wynosiła już trzysta dwadzieścia milimetrów. E, Jeśli chodzi o produkcję, to od lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątych do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego wyprodukowano prawie jedenaście tysięcy egzemplarzy. Oczywiście najbardziej rzadkimi odmianami są wersje po lifcie, czyli E pięćset, bo wyprodukowano ich jakieś tysiąc osiemset sztuk. Dodatkowo też, mm, chciałbym powiedzieć, że nie istniało też takiego jak pięćset E w coupé. E, Coupé pięćset występowały oczywiście w wersjach A M G, czy zrobione były przez Brabusa, ale mm, Mercedes w sensie nie były, nie było wersji pięćset, nie było nawet też wersji czterysta, bo w dziewięćdziesiątym drugim roku oprócz pięćsetki pojawiła się wersja czterysta, też z V osiem, tylko ona już była produkowana całkowicie przez Mercedesa, a nie przy współpracy z Porsche na ich, e, linii produkcyjnej. E, Coupé standardowo występowało jako trzydzieści sześć A M G i wersje Hammer też również istniały, tylko że to jest na, na coupé to jest mm, materiał na oddzielny filmik. Jeśli chodzi o, chodzi o ceny W sto dwadzieścia cztery pięćset E i pięćset Limited, to one rosną w zastraszającym tempie. Dokładnie nie wiem, ile one wynoszą, ale to już jest na pewno kilkaset tysięcy złotych za zadbany, e, w miarę zadbany i jeżdżący egzemplarz. Dobrze, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Kolejne filmiki wkrótce. Dziękuję za uwagę. A tak brzmiał Mercedes sto dwadzieścia cztery pięćset E. Tutaj jest jakiś przerobiony wydech. Dobra. Dziękuję bardzo.